Zdjęcia Barona z Kubicką rozpaliły sieć. Zaraz rozwód, a oni robią to. Rozstanie Sandry Kubickiej i Barona stało się faktem, a już niedługo dojdzie do ich pierwszej rozprawy rozwodowej. Mimo to para jest nadal wspólnie widywana, a nawet publikuje razem zdjęcia i nagrania. Ostatnie spotkanie może chwycić za serce. Modelka dostała wyjątkowy prezent od muzyka oraz synka. Rozstanie Sandry Kubickiej i Barona. Wielu kibicowało tej parze. Ich związek rozkwitł w 2021 roku, a radością i miłością chętnie dzielili się z internautami. Wspólne podróże, a także występy na medialnych eventach przyniosły im rozpoznawalność, a także uznanie show biznesu. Szybko podjęli decyzję o zaręczynach, a niedługo później powiadomili, że spodziewają się dziecka. Zanim na świecie pojawił się Leonard, para postanowiła wziąć cichy ślub. Ta forma jest coraz popularniejsza wśród gwiazd polskiego show biznesu. Jako małżeństwo powitali synka, który szybko zagościł w ich mediach społecznościowych. Przez pierwsze miesiące wydawało się, że duet świetnie czuje się w nowej roli, a nawet planuje wspólną przeprowadzkę. Niestety jeszcze przed końcem 2024 roku, Sandra Kubicka powiadomiła o zakończeniu relacji z Baronem. Spotkanie w sądzie było już kwestią czasu, a niedawno Fakt zawiadomił, że wyznaczono datę pierwszej rozprawy. Sandra Kubicka i Baron spotkają się w warszawskim sądzie już pod koniec maja bieżącego roku. Rozstanie nie oznacza jednak, że zupełnie zniknęli ze swojego życia. Ich wspólne publikacje nadal wzbudzają emocje. Wspólne życie Sandry Kubickiej i Barona po rozstaniu. Choć formalnie Sandra Kubicka i Baron niedługo przestaną być małżeństwem, do końca życia będzie łączył ich synek. Mały Leoś jest oczkiem w głowie rodziców, co można zobaczyć w mediach społecznościowych. Oboje biorą udział w jego wychowywaniu, co skutkuje licznymi spotkaniami. Pomimo wyznaczenia daty rozprawy internauci są zadowoleni, że parze udaje się przejść przez rozwód bez konfliktów czy publicznego prania brudów. Wręcz przeciwnie. Para niedawno wspólnie wystąpiła podczas wydarzenia SE Bloggers, a także uczestniczyła w pierwszej turze wyborów prezydenckich.
Na ich profilach można zauważyć wspólne zdjęcia i nagrania, które świadczą o łączącej ich więzi. Ostatnio Baron nawet odwiedzić Sandrę Kubicką z wyjątkowym prezentem. Wspólnie spędzili szczególny dzień. Sandra Kubicka i Baron spędzili wspólnie dzień. Morze prezentów i czułych słów. Sandra Kubicka pojawiła się w relacjach Barona z okazji niedawno obchodzonego Dnia Matki. Muzyk odwiedził ją z synkiem wraz z wyjątkowymi prezentami. Modelka otrzymała od najbliższych ogromny bukiet kwiatów, a także dwa osobiste podarunki. Jednym z nich była rzeźba z kryształu od byłego partnera, a drugą urocze zdjęcie z synkiem oprawione w ramkę. Mama roku, podpisał Baron. Oprócz tego para odwiedziła szpital kliniczny imienia Polikarpa Brudzińskiego w Warszawie. Wspólnie złożyli życzenia matkom, które często walką o życie dzieci i z trwogą oczekują na ich pierwsze dni. Z okazji Dnia Mamy odwiedziliśmy mamy i ich pociechy w Dziecięcym Szpitalu Klinicznym imienia Polikarpa Brudzińskiego w Warszawie. Najpierw na oddziale neonatologicznym najmłodszych bohaterów i ich rodziców. Potem oddział kardiochirurgii, gdzie dzieci są już po przeszczepie serduszek albo cały czas na nie czekają. Ich marzenia to wejść po schodach albo pierwszy raz w życiu pobiegać. Każdej mamie, którą dziś poznałem, i każdej mamie, która to czyta, kłaniam się wam w pas. Jesteście prawdziwymi bohaterkami z niewidzialnymi pelerynami. Pomimo zbliżającego się rozwodu Sandra Kubicka i Baron nie urywają kontaktów, a co więcej pokazują, że można przejść przez tak trudny etap w zgodzie oraz szacunku do drugiej osoby, która kiedyś była ich całym światem.